Witam wszystkich serdecznie w moich katakumbach. Dzisiaj będę sobie lecieć boksem oryginalne spoiny, rozszpachlowywał taśmy narożne przy użyciu oczywiście boksów. Ostatnio właśnie pod filmem u Huberta, na którym wystąpiłem gościnnie, było dużo pytań, co to są za boksy, także chwilę coś o nich poopowiadam. Jak możecie zobaczyć, jest format poziomy, także postanowiłem, że teraz będę bardziej chyba tak filmy nagrywać i też mam swojego operatora, a właściwie operatorkę, także jeżeli byście chcieli, żeby tak nagrywać, to możecie zostawić komentarz super operatorka, a zostawię wam lajka. <laughs> O, to był znak. Dobra. Boksy, które posiadam, no to jest tak, 8 i 12-calowy boks Kolumbii wersji Fatboy, czyli wersji, w której można zaaplikować więcej masy. Są jeszcze wersje flat, czyli takie węższe, w których wchodzi mniej masy. No i teraz z perspektywy czasu 8-calowego zdecydowanie bym zostawił sobie w wersji Fatboy, ale 12-calowego już w wersji flat, ponieważ o ile na pierwsze zamknięcie spoiny idzie znacznie więcej masy, o tyle już przy tym drugim szpachlowaniu idzie jej minimalnie, a taki boks napełniony w całości masą no już trochę waży, tym bardziej na teleskopie. Cena takich boksów to jest około 2000 plus minus, w zależności od jakiego producenta, w jakiej konfiguracji to kupimy. Są jeszcze boksy w wersji Power Assist, czyli mają takie dodatkowe sprężyny, które opcjonalnie można zapiąć, dzięki temu właśnie ułatwiają wyciskanie mas. Z perspektywy czasu też bym wolał teraz dołożyć parę stówek i kupić właśnie wersję z Power Assistem. Żeby nie było, że wszystkie boksy są takie drogie, no to tutaj ponad rok temu kupiłem właśnie do serii filmików zakupy z AliExpress takiego boksa. On kosztował plus minus 500 zł, dokładnie już nie pamiętam. Jest on 10-calowy, no i generalnie jak za te pieniądze, to przyznam szczerze, że opłaca się to kupić, nawet jakby miało się tego nigdy nie użyć. Jak nauczę się przypinać filmy, no to gdzieś Wam tutaj przypnę filmik, tutaj czy tutaj, właśnie z testu z tego boksa. No ale do boksów, żeby jeszcze się tym posługiwać, trzeba mieć teleskopy właśnie i to najlepiej z hamulcem. Posiadam dwa takie, zaraz Wam pokażę, jaka jest między nimi różnica. Go zamontuję. Tutaj jest hamulec. Hamulec działa w ten sposób. Mamy luźną skrzynkę, naciskamy hamulec, blokujemy sobie w pożądanej pozycji. Wtedy możemy go przystawić do sufitu. Jedziemy i zawsze przy końcu zaciskamy hamulec i ciągniemy na ostro. Teleskopy to też koszt około 1500 do 2 z groszem, w zależności też jakiej firmy i jakiej długości go kupimy. Ten akurat jest z Asgarda, ale z perspektywy czasu wolałbym dopłacić parę stówek i kupić z Matrixa, tak jak mam tutaj, już Wam pokazuję, jaka jest różnica. W Asgardzie, jak możecie zauważyć, ten box lata jak skóra, nie powiem brzydko na czym. W sensie, że można go wyhuśtać, co w ogóle nie jest potrzebne. Natomiast właśnie w tych Kolumbii z Matrixa jest fajna opcja, że on dalej się już nie wyhuśta. I w ogóle w tej pozycji właśnie jak sobie go puścimy luźno, zablokujemy, no to jest idealna pozycja, żeby lecieć akurat na suficie. No i posiadam jeszcze taką krótką rączkę właśnie do jakichś akcji, wąskich zakamarków i tak dalej. Rączka ta jest z Tape-Techa i kosztowała mnie około 400 zł. Wiem, że te ceny są dosyć spore, ale osoby, które robią to zawodowo, no to fajnie jest takie coś inwestować. Pod warunkiem oczywiście, że dużo mamy zleceń na właśnie suchą zabudowę, szpachlowanie, bo mega przyspiesza to robotę i też jakość w ogóle tych szpachlowanek jest git malina. Chociaż wydaje mi się, że takie coś mógłby ktoś spokojnie zrobić, co ogarnia spawanie jakieś elementy ze stali. Także jeżeli jesteś taką osobą, to odezwij się do mnie, może otworzymy jakiś biznes dochodowy. Posiadam jeszcze takiego boksa 3-calowego do właśnie samych wkrętów. No i tutaj jest różnica taka, że do niego nie wchodzą te teleskopy jak do tych boksów, tylko jest po prostu gwint wkręcany. Ten zestaw z teleskopem i boksem kosztował mnie jakieś 1800 zł. Zapomniałem powiedzieć o najważniejszym. Boksy te posiadają 5-stopniową regulację profilu naszego ostrza. Tutaj jest takie kowadełko, właściwie 6, bo tak jest teraz powiedzmy w pozycji na 0, no to też to jest jakaś pozycja. No i czym bardziej jest te kowadełko ustawione głębiej, tym te ostrze jest bardziej dociśnięte, a więc przy wyciskaniu masy zostawia mniej tej masy na ścianie. Trochę masło maślane, ale kij.
Nie.
Git? <laughs> No a samo urządzenie działa na takiej zasadzie, prawda, że wskutek wyciskania tej masy, masa jest wyciskana przez ten otwór i od razu profilowana przez ostrze. Generalnie ja i tak zawsze po zrobieniu tej akcji delikatnie jeszcze nożem sobie przejeżdżam, żeby była jeszcze większa git malina. Masa, na jakiej dzisiaj będę działać, to jest Knauf Fill and Finish i w sumie wszystko będę robić tutaj też gładzie po całości tą masą. Z racji tego, że mi zostało jeszcze kilka wiaderek, a muszę wszystko sprowadzić tutaj zaraz do piwnicy, jak to zrobię z mieszkania, żeby się tam wprowadzić, a nie jest tu za dużo miejsca, a tych gratów mam... Ile mam tych gratów?
Dużo.
A więc tak, otwieram sobie tą masę. W tym wypadku doleję do niej jakieś przynajmniej pół litra czystej wody oczywiście. No i mieszamy. A jakbyście chcieli, żeby pani operator zamieszała mi masę na następnym odcinku, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Zanim zaczniemy tą całą zabawę z tymi boksami, chciałbym wam coś pokazać. Mój znajomy Leszek Zając polecił mi taki hammer holder, czyli uchwyt na hama, do tego, aby sobie właśnie stawiać tę szpachelkę, bo zawsze gdzieś tam do kieszeni to dawałem, czy do tej, wszystko było uwalone. W sumie chyba i tak trochę będzie, ale będzie miało to lepsze prawo bytu. Jest to uchwyt ze Snickersa. O, sobie załóżmy daję tutaj i gra i trąbi. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. A Tobie, Leszku, bardzo dziękuję. A właśnie, bo wpadłem na taki pomysł, że jakbyście się chcieli jakimiś patentami, fajnymi rozwiązaniami albo trikami, tipami podzielić, to piszcie do mnie na Instagramie wiadomości prywatnej i wtedy właśnie nagram to w jakimś filmiku, tak żeby jak najwięcej osób mogło z tego skorzystać. Dajcie znać, co w ogóle o tym myślicie, ale uważam, że dużo jest serdecznych osób na tym świecie i z chęcią się podzielą jakimiś swoimi mykami. Dobra, zaczynamy. Będę to chyba robić ósemką, boksem. No sobie może i też wkręty przelecę, żeby tego tak nie brudzić. Jedna ważna wskazówka. Jak zakładacie na teleskop, to zawsze sobie warto to kombinerkami dokręcić, ponieważ przy pierwszych użytkowaniach tego boksa robiłem to tylko na rękę i raz na suficie z jednego zaczepu mi się wymknęło. Wyobraźcie sobie, jaki miałem zawał serca, jak prawie nowe narzędzie mogło zostać poturbowane. Jeżeli chodzi o samą aplikację masy, to normalnie są takie dedykowane pompki, że się je wkłada w masę, pompuje i tutaj przez otwór wtedy napełnia. Jednak takie pompki to też koszt około 2000 zł. Ja mam lekką biedę edition, czyli pompkę z Delko, która też daje radę. Są jeszcze pompki takie też po 50 zł, ale one szczerze mówiąc średnio się sprawdzają, ponieważ gdzieś cały czas lewe powietrze zasysają. A skąd wiem? No bo najpierw kupiłem właśnie pompkę w wersji Bieda Edition, a potem dopiero tą z Delko. Ta kosztuje około 200 zł. A więc nabieramy masy. Pani operator, proszę zrobić zbliżenie, jak tutaj się ładuje. <laughs> Także tak, widzicie, nie wszystko jest takie kolorowe, jakby mogło się wydawać. Dostałem spuchę na szyję. Zanim jeszcze przejdę do tego, to muszę sobie przyszykować nóż, którym będę to zalizywać. To jest, jak dobrze pamiętam, 30 cm. Tak, 30. Ok, gra i trąbi. No i zaczynamy zabawę. Ustawię sobie go w pozycji numer 3 i lecimy z tematem. A więc tak, ustawiamy sobie go w pozycji, przykładamy, puszczamy hamulec, ciągniemy. Gdy jesteśmy przy końcu, znowu zaciskamy hamulec i na ostro. Bo jakbyśmy tego nie zrobili, w sensie to też nie będzie błędem, po prostu zostanie większa warga i tak to się zaliże. Tu i tu jeszcze jeden. Pewnie będzie super światło, obraz pod światło, ale kij tam.
No, sufit mamy ogarnięty. Powiem Wam szczerze, że lubię się bawić, pracować na tych boksach i to jest jedna z nielicznych narzędzi, które mimo upływu czasu dalej sprawiają mi mega satysfakcję w czasie pracy z nimi. Dobra. Gra i trąbi, masy mamy tak nie za wiele, to sobie doładuję. Dobra, starczy. Mamy ten. Muszę rzeczy poprzestawiać, ale dobra, tutaj jeszcze damy radę, bo mam dostęp. Jeżeli ktoś robi sobie amatorsko, na własną rękę, coś z karton gipsami, to też bardzo fajny sposób jest, że właśnie sobie smarować wałkiem do gładzi równą spoinę, no i zalizywać to kosą. Oczywiście pamiętając o tym, żeby ładnie cienować boki. Może nagram jakiegoś shorta o tym, chociaż w sumie kiedyś nagrywałem. Ale to było od kiedyś. Kiedyś też nagrywałem bardzo podobny materiał, a teraz jest w sumie trochę inny, bo jest w innym formacie. Także jeżeli byście chcieli, żebym tak nagrywał i się mniej przy tym pocił, to koniecznie dajcie znać w komentarzu i możecie zostawić lajka i taktyczną subskrypcję. <laughs> Normalnie powinienem odczekać, aż na przykład te oryginalne spoiny mi wyschną i dopiero sobie ciągnąć pozostałe rzeczy, ale nie ma czasu na pierdoły i tak będę robić gładzie po całości, więc to się wszystko powyciąga tak jak należy. No co, generalnie można powiedzieć, że mamy skończone, w sensie już nie będę lecieć boksami tych taśm, przelecę sobie ręcznie szpachelką, bo pani kamerzystka musi iść zaraz do pracy.
Muszę ją odwieźć do domu. Także, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie komentarz wilgotny Kamil, a przypnę wam serduszko.
Może dlatego, że jesteśmy w piwnicy i jest tu okno zamknięte.
Do roboty się weź, a nie będziesz tutaj gadać. Oczywiście żartuję. Dobra, na dzisiaj byłoby tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku.